Mam dość tych benedyktynów.
Nic więcej nie powiesz?
Mogę powiedzieć.
To mów.
Ale kurwa, już mnie nie
Mhm.
No, a ogólnie to byłem u Galerii, a potem byłem u Galerii i ona powiedziała tak. Albo by mnie pędził jak renta jakiegoś czy coś, jakiegoś wino, ale wino? Mordo, ja nie piję wino, ja piję soczek malinowy, soczek malinowy. <laughs> No ja się wtedy zaśmiałem, co ja, bo to był dobry żarcik, ale no, żarcik kosmonaucik, poleciliśmy na NASA z czarnymi małpami, haha, gorilla, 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 gorilla. No i wtedy powiedzieliśmy tak. Stop hejterom. Włączyła się reklama, postawiliśmy billboard LGBT. Niech żyje LGBT, zaśpiewałem tak. Niech żyje wolność. Ona by tak chciała. I wtedy tak. O kurwa. Ty usłyszałem mewę, ale nie wiem skąd, więc wtedy zrobiłem aurem, no wow, sza, wa, a. I postawiliśmy dach rodziny. Wyjąłem tą mewę Menelu. Nie no dobra. Dobra, wtedy postawiliśmy dom. Dom już bez LGBT. Nazwaliśmy go nie LGBT. Nie fajnie. I wtedy robili graffiti. Wolność! Niech żyje wolność! To zdjąłem gacie, wyjąłem chuja, ścisnąłem go i tak. Za Polskę, za Stalina, za Stalina, kurwa. Mam dość tych benedyktynów. I wtedy zobaczyłem na godzinę. O, północ 31. Ale jak to? A, bo 2 minuty, żeby zegarek. I wtedy zmieniłem minutę. No co, północ 29. Patryk to że ma tam, Patryk, Patryk, kurwa, w czym jest w ogóle? W którym roku żyjemy, człowieku, weź się ogarnij, weź się opamiętaj, dziewczynko. I co nie PDS, a też no i wtedy tak. I zmieniłem na północ 29, no już teraz północ 30.
Hmm?
O, prześlij mi, prześlij mi schabowym skoczę. Za każdym razem jak chce się zesrać do mikrofonu, to idzie sikać. Jak to zrobić? A może to tak.
Hmm?
Ja ci już tłumaczyłem ci.
O Boże, przeczytaj sobie. Co?
No jak zrobić, żeby nie poszedł cichać, tylko to że mądry.
Ale nie, bo tata mnie wtedy zaatakuje od tyłu, a ja się boję. Ale to nieważne. No i szedliśmy ogólnie na klubsiki wtedy i spotkaliśmy Bartka. Bartek jechał sobie na rowerze z napisem British Cross. Ja wtedy tak wiesz, nie wiem, o co chodzi. Myślałem, że chodzi o Crossfire, co ja nie wiem, co to znaczy, ale wiesz, że jest w Crossfire, Crossfire, no to tam jest fire, no to liżę, liżę fire, liżę fire, a ona mówi do mnie, ale chodzi o fire, no to liżę fire sobie samemu i wtedy robię dab, dab, i potem robię skrr, no i potem robię napij się mamorek, wszystkie laski moje, jak masz jakiś problem, no to wyciągnę ci, to włożę ci chuja w mordę, jestem sobie Bartek, no i robię dobrze, ale to potem wiesz, to nie o to chodzi już w ogóle. To jest w ogóle historia na inne czasy, bo źle wszyscy dorosnąć. W ogóle ostatnio zajebałem liścia na Kamila i z niego ex by wyleciał, rozumiesz to? Kamil, Kamil, to już mnie nie możesz bić, ja już nie pozwalam, ja się nie będę dawał. On mówi, że jakieś oszczerstwo.
Oczywiście, Patryk. Musimy się zapytać Kamila, czy potwierdza. Potwierdzasz, Kamil?
Cały Durex.
No dobra. Mów dalej, Patryku.
Ja wiedziałem, że to jest krętarz, wiedziałem, że to jest krętarz, kurwa. Ja nie jestem aktorem, rozumiesz to, Belo, ja nie jestem aktorem, ja nie jestem aktorem, ja nie jestem aktorem, żebyś wiedziała może, takie, heca, może heca, czy to podnieca. Sorry, lekko mi się przysnęło, ale mnie w odbycie kręci. To będę musiał psiknąć. O, nie, no nie. Dziękuję za uwagę.
Spoko, spoko. Chcesz kogoś pozdrowić?
Co? No, chciałem pozdrowić ciocię, wujka i babcię, która nauczyła mnie takiego dobrego aktorstwa.
A, to pozdrawiamy. List do nieba wysłać, czy jak?
Ty